Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Berdysz. Dzisiaj małe sprawozdanie z fantastycznego wydarzenia, jakim była SAGA Grand Melee dwadzieścia jeden. A miałem uczestniczyć po, uczestniczyć po prawdzie w tym turnieju, w sensie grać, ale niestety no, nie byłem w stanie zostać na dwa dni, dlatego no, w jakimś tam sensie ograniczyłem się do no, sfilmowania, porozmawiania z graczami, pokibicowaniu, pokibicowania. I to mniej więcej chciałem Wam teraz pokazać, jak ten turniej wyglądał, co się na nim działo mniej więcej, jakie armie w nim uczestniczyły, jakie epoki grały. Dodatkowo, jeżeli jesteście zainteresowani, to rzućcie okiem na mojego Facebooka, link jest tam na dole w opisie. Jeżeli macie ochotę oglądnąć parę zdjęć, to wrzuciłem równocześnie z tym sprawozdaniem, prawda, wideo też kilka zdjęć, które udało mi się zrobić. Teraz już nie przedłużając, zapraszam Was na no, przeglądnięcie tego, co udało mi się, że tak powiem, chwycić swoją kamerą. Oczywiście jeszcze zanim do tego przejdziemy, chciałbym Was bardzo serdecznie prosić, żebyście rozważyli możliwość subskrybowania i lajkowania materiałów na tym kanale, o ile oczywiście one Wam odpowiadają. A teraz już przechodźmy do materiału. Powiem Wam szczerze, nie owijając w bawełnę, że jestem szczerze zachwycony tym wydarzeniem, tym jak było to zorganizowane, jak całość wyglądała, atmosferą, jaka panowała tam. I jestem równie zachwycony tym, że mogłem się jakoś do tego wydarzenia dorzucić tą, prawda, małą cegiełką moją, czyli tym filmikiem reklamowym, prawda, który tam e, powiedzmy, że zmontowałem e, i, i zrobiłem. Tłem teraz do tej mojej wypowiedzi oczywiście są przygotowania do rozpoczęcia rozgrywek. Jak widzicie, bitwy się jeszcze nie toczą. E, tak wyglądało w każdym razie sala, na której turniej się toczył. Miejsca było całe mnóstwo, no co w obecnej sytuacji też nie jest, że tak to nazwę, trywialną rzeczą. Sam turniej w ogóle ma rangę Mistrzostw Polski, także to też niebagatelna rzecz. Słuchajcie, jeśli ktoś w tym turnieju zwyciężył, no zdecydowanie może czuć się zadowolony z siebie. Poza zawodnikami z Polski, z różnych miast Polski, przyjechało też trzech Węgrów, za co jesteśmy bratankom bardzo, bardzo wdzięczni. Szczerze ich pozdrawiam. Turniej oferował trzy różne epoki rozgrywek, które oczywiście są bezpośrednio powiązane, prawda, z podręcznikami, jakie Saga oferuje. I były to epoka Wikingów, Krucjaty i era Hannibala. W turnieju wzięło udział około trzydziestu osób. Mówię około, gdyż to się zmieniło z tego co wiem z dnia na dzień, bo ktoś tam ubył po sobocie. Najwięcej reprezentantów zyskała sobie era Wikingów, a druga co do wielkości była era Krucjat, najbardziej kompetytywna, że tak powiem, kompetytywny z uniwersów sagi u nas. Jeżeli właśnie to jest, że tak powiem, waszym konikiem i bardzo chcecie, że tak powiem, kruszyć kopie swoje, notabene to właśnie ten okres, w którym to można robić, to możecie zacząć grać właśnie w erę Krucjat. I najmniej osób grało w erę Hannibala. Jest to najnowszy dodatek w zasadzie, więc pewnie też z tego to wynika. Natomiast era Hannibala, z tego co rozumiem i słyszałem, w tym momencie jest dość rozwojowa i może w niej osób przybyć. Teraz chciałbym Was zaprosić, żebyśmy się przeszli po wszystkich stołach, e, jakie były grane i po wszystkich epokach i zobaczymy w ten sposób, jakie armie wzięły udział w tym doniosłym e, wydarzeniu. Moment, w którym oglądamy te stoły, jest to sam początek turnieju, pierwsza bitwa, czyli absolutnie wszystko jeszcze było otwarte. Nie to, że po pierwszej bitwie zamknęły się jakieś tam, powiedzmy, szanse dla kogoś, kto przegrał w niej. E, e, ciągle mógł jeszcze oczywiście wygrać cały turniej i całą swoją dywizję. Natomiast tu jest zupełnie świeżo, prawda, gracze jeszcze z niejako małą tremą przystąpili do pierwszej bitwy. I na pierwszy ogień idzie era Hannibala. Słuchajcie, no to jest bardzo barwny okres, prawda, starożytność. Jak widzicie, tu mamy słonie, zresztą po obu stronach konfliktu, a konflikt jest między widoczną tutaj Kartaginą a Numidyjczykami. W szeregach Numidyjczyków mieliśmy też ten śliczny oddział najemnych Greków. Bitwa bardzo mnie interesowała, ciekaw byłem, jak ona się skończy, ale o tym za chwilę. Zresztą, no muszę wam przyznać, że w ogóle era Hannibala mnie jakoś mocno zainteresowała, bo mam takie, no, że tak powiem, ciągoty antyczne w tym momencie. No tutaj to już jest w ogóle dla mnie konik, bo widzicie faceci z pikami, no więc to od razu, że tak powiem, podkręca moje zainteresowanie. To jest bitwa Epirotów przeciwko dzikim Gallom. Bardzo fajna armia, bardzo fajne obie armie, prawda, tutaj sporo konnych jest. No i ciekaw byłem tutaj też, jak, prawda, się sprawdzą te Sarisas Foroi, tak, przepraszam, przekręcam, nosiciele Saris e, przeciwko, prawda, no tej zupełnie innej, dzikiej armii Gallów. Tutaj mamy natomiast republikańskich Rzymian, e, no takich odświętnie ubranych, powiedzmy, <laughs> jeśli chodzi o republikańskich Rzymian, ale ładnych. I przeciwko kolejnej armii e, Numidyjczyków. Jak widać, była to e, popularna armia, biorąc pod uwagę, że sześciu grających i e, dwie, prawda, armie e, numidyjskie. Tutaj jesteśmy już w erze Krucjat i mamy tutaj bliskowschodnie starcie niewiernych <laughs> Saraceni przeciwko Mutawa. Piękne armie, prawda, sporo koni, obie bardzo pięknie prezentujące się na stole. Tutaj już kolejny stół i mamy Litwinów przeciwko ludom pogańskim. Myślę, że tutaj obiektywnie mogę powiedzieć, że piękna armia, pięknie pomalowana. Wszystkie armie były naprawdę pięknie, bo były po prostu piękne, bo były po prostu pomalowane, ale no tu niewątpliwie spory kawał dobrej roboty. Zresztą no, ten, prawda, gracz to był jeden z gości z Węgier. Całkiem, całkiem nieźle tą armią powalczył w swojej dywizji.
Tutaj oczywiście już kolejny stół i krzyżowcy przeciwko <laughs> poganom. Klimatyczna bardzo rozgrywka, no zresztą jak wszystkie tak naprawdę. No cóż, nie będę się powtarzał i mówił, że piękne armie. Swoją drogą fajne w sumie, że wszyscy, którzy grali krzyżowcami, były, byli to krzyżowcy, prawda, ci północy, znaczy te krucjaty bałtyckie. Kolejna rozgrywka i słuchajcie, mega klimat, Polacy przeciwko krzyżakom. <laughs> Jak to powiedział do mnie jeden z grających tu graczy, dobrzy kontra złole. No tylko kto jest tym dobrym, to już oczywiście zależy od punktu widzenia, czyli siedzenia i tak dalej, i tak dalej. No w każdym razie, fajna bitwa, zresztą Polacy to mieli, że tak powiem, w tym turnieju jakoś tak, nie wiem, czy pecha, czy szczęście do grania przeciwko tym, prawda, krzyżakom. I ostatni już stół w erze krucjat to bratobójcza wojna, krzyż przeciwko krzyżowi, krzyżowcy przeciwko państwu krzyżackiemu zakonnemu. No i przenosimy się teraz do najliczniej na turnieju reprezentowanej iteracji sagi, a mianowicie do ery wikingów. I tutaj widzimy Jomswikingów walczących przeciwko konnym hordom Hunów. Na stole obok niejako bratobójcze północne starcie kolejnych Jomswikingów naprzeciwko Wikingów. I na kolejnym stole mamy ostatnich Rzymian, czyli Bizancjum, którzy walczą przeciwko, jak to autor tej armii określił, dresiarzom dziesiątego wieku, czyli Normanom. Hmm, zabawnie się to ułożyło, ale na stole obok również widzimy starcie Normanów z Bizantyjczykami. Na kolejnym stole dalej zostajemy w dalekich krainach północy i mamy starcie dziko wyglądających Nordykoceltów przeciwko Wikingom. Na ostatnim już stole odbywało się arcyciekawe starcie Wikingów przeciwko Skaerlingom, czyli przeciwko neolitycznym Indianom, jakich napotkała ekspedycja Wikingów, która dotarła do Ameryki w dziesiątym wieku.
No więc oczywiście ten przelot przez stoły to była runda pierwsza, pierwsza bitwa w ogóle, ale myślę, że to mogło Wam dać obraz, jakie w ogóle armie, prawda, w poszczególnych erach wzięły udział w tym turnieju. Natomiast teraz taki bardzo szybki skrót z czterech bitew, ciężko to nazwać skrótem, taki, taki poglądowy, po prostu kilka rzutów, jakiś tam najazd na jakąś ciekawszą sytuację i, i wyniki tych bitew. Jest to zupełnie subiektywne z mojej strony, to znaczy bitwy, dlatego akurat te, a nie inne, bo powiedzmy, że albo kogoś znałem, albo zainteresowała mnie armia, albo brała udział w tej bitwie armia, którą powiedzmy, że chciałbym kiedyś sobie pograć. Także zapraszam Was. No i teraz na chwilkę wracamy do starcia Epirotów z Gallami. Epiroci, czyli taka frakcja grecka, która znajduje się w podręczniku. Ta frakcja grecka ma kilka podfrakcji, nazwijmy to, i właśnie Epiroci, Epir są jedną z tych podfrakcji. No tutaj widzimy już końcówkę tej bitwy, no i niestety jak widać ku mojej rozpaczy, w jakimś tam <laughs> sensie niestety Grecy przegrywają. Tutaj byłem nieco rozdarty patrząc na tą bitwę, bo o ile kocham facetów z pikami, o tyle mam w zasadzie Gallów czy tam Celtów, którymi powiedzmy, że mógłbym zacząć grać tam po drobnych przeróbkach. No więc stąd moje rozdarcie. Z jednej strony kibicowałem Grekom, z drugiej strony zależało mi, żeby no Gallom poszło nieźle, no bo byłem ciekawy, jak ta frakcja tak naprawdę się spisuje. No i słuchajcie, tutaj już widzimy koniec tej bitwy. No niestety koniec końców Epiroci, być może Pyrrusa wtedy z nimi nie było, dlatego nie odnieśli nawet pyrrusowego zwycięstwa i koniec końców zostali zmieceni ze stołu przez dzikich Gallów pędzących na swoich niedużych konikach. A tu już powrót do starcia Kartaginy z Numidią. Tutaj widzimy w zasadzie początkowe stadium tej bitwy, gdzie obie armie póki co obrzucają się głównie oszczepami. Tutaj natomiast na samym środku stołu doszło do dość niespotykanego i fantastycznego starcia dwóch słoni. Było dużo trąbienia, wrzasków ludzi, obrzucania się oszczepami i innych takich rzeczy i koniec końców słoń z Kartaginy okazał się lepszy. Tutaj widzimy już nieco zmianę w sytuacji na środku pola. Nie dość, że kartagiński słoń poległ, to wódz Kartagińczyków Hannibal zapewne znalazł się w tarapatach.
Tutaj widzimy, że po głównodowodzącym Kartaginy zostało już tylko wspomnienie, a cała sytuacja na polu bitwy zaczyna grać na korzyść Numidyjczyków. Koniec końców sytuacja doprowadziła do tego, iż Kartagińczycy walczyli już tylko o punkty, a wydawać się mogło, że nic już nie odwróci zwycięstwa Numidyjczyków. I no, jeśli spodziewaliście się, że sytuacja się odwróciła, to tak się jednak nie stało i całość zakończyła się zwycięstwem Numidii. A tutaj z kolei kontynuacja starcia Joms Wikingów z Hunami. A tutaj oko cieszy zastana sytuacja, prawda, ta wysepka wojowników Joms Wikingów chroniąca się w lesie i otaczający ich Hunowie, zapewne szyjący ze swoich łuków. Tak czy siak w tej bitwie jeszcze nic zdecydowane nie było. Być może, jak wiecie, Joms Wikingowie w jakimś tam sensie rozkręcają się z czasem trwania bitwy. Cała ta sytuacja w lesie skończyła się dość niespodziewanie, a przynajmniej dla Joms Wikingów. Rozsierdzeni bezczynnością swoich wrogów, konni barbarzyńcy zaszarżowali swoich wrogów, pomimo tego, iż ci znajdowali się w lesie i całość zakończyła się sporym sukcesem dla Hunów. Koniec końców to arcyciekawe starcie pieszej, elitarnej, niestrzelającej armii przeciwko konnym, strzelającym nomadem zakończyło się remisem. A no i przyszła wreszcie pora na starcie Indian z Wikingami. No niejako historyczne zestawienie, gdyż tak to mogło kiedyś wyglądać. E, bardzo ciekawa dynamika tego starcia, jak widzicie tutaj na flance Wikingowie zdołali zepchnąć Indian, czy może tak naprawdę oni sami się cofali, wiedząc, że w starciu wręcz z zakutymi w stal Wikingami szans nie mają, no ale niejako ich grotami kamiennymi zakończone strzały czyniły spore spustoszenie pośród Nordyków. No i gdy już opadł kurz po tej bitwie i ucichły wrzaski czerwonoskórych, okazało się, że to właśnie oni zostali zwycięzcami tej bitwy i zdołali ochronić swój dom przed wrażymi wikingami. No i tak wyglądało to wydarzenie, w ten sposób się to wszystko toczyło. Nie było nigdy moim zamiarem opowiadanie wam tu o rozpiskach, o, o jakichś tam, prawda, zaletach jednej czy drugiej armii, czy, że tak powiem, ogłaszaniu e, wyników. To są oczywiście bardzo interesujące dane, jeśli Was to e, ciekawi, to zaglądnijcie na Facebooka organizatorów, wystarczy, że wpiszecie SAGA Grand Melee dwadzieścia jeden i tam takie wyniki i zestawienia się pojawiają.
Ja ze swojej strony chciałem Wam przekazać jakiś taki, prawda, jak to Anglosasi mówią, feel, czy po naszemu atmosferę tego fantastycznego wydarzenia, po, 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 powtórzę to jeszcze raz. I w związku z tym jeszcze na koniec chciałem Wam puścić krótki montaż ze scenek z życia wziętych, no może niekoniecznie, ale z turnieju wziętych, bez żadnej mojej narracji, bez muzyki, czyli de facto to, co nagrałem tam na żywo. Także ja się z Wami już żegnam, do następnego razu, hej, natomiast Was, tak jak mówiłem, zapraszam jeszcze na ten krótki materiał. Trzymajcie się.
Okay, one hit.
Okay.
Bede is cancelled, cancelled because you...
No, I can't because of the fervor effect.
Pobojowisko galijsko-rzymskie. Chyba głównie rzymsko. Rzymskie. Rzymskie, tak. O, właśnie byliśmy świadkami, jak paru warriorów rzymskich pożegnało się z Co? Ladej.
Bo ju- już jedni
Krzyżacy przeciwko Polakom.
W samochodzie o tym powiedzieliście. Nie pomyślałbym inaczej.
To już jest faza, w której Polacy wyszli z lasu.
Dzięki! E, dobra, i... I tyle. Spoko. Więcej ruchów nie mam.
Tutaj w tym momencie krzyżowcy zanoszą światło wiary do pogan. O, słuchajcie, tu mamy ponownie uroczych Indian.
Tak, o których nic nie wiem.
Które, tak, stają się mniej uroczy, jak naszpikują się swoimi strzałami z, ob- z obsydianu.
Ale to, to akurat y, Normanowie mają tych, co strzelają mm. też na dwadzieścia cztery cale, więc to lekko nie jest.
Dobrze.
Eee, no to sobie macie
Sześć.
dwa ataki sobie dodam.
Dobrze. Ja w takim E, ja używam śpiew toporów.
Redo.
Dostaję trzy kości ataku i za każdym razem, kiedy użyję bonusu do walki, e, dodatkową jedną kość.
Dobra. Eee, no dobra, ja tyle.
Okej?
W deklaracji.
Ja w takim razie się tutaj zamaksuję. Zdejmę sobie zaciśniętą To jest, to jest ten dzień.
<laughs> To widzę, że bardzo ci się zmieniła charakterystyka przeciwnika.
Ten nie rzuca strzałami znikąd, to jest ta mała przewaga.
A, okej.
Nie, rzucam, rzucam.
Jeszcze nie rzuciłeś, więc wiesz.
A no, przepraszam, tak, jeszcze nie rzuciłem.
Jeszcze.
No właśnie.
W zasięgu oszczepów będę ewentualnie. W następnej turze na pewno.
Ja ci dam Odyna oczerniacz.
Pięć strzałów w tych kolejnych zwykłych wojowników.
Właśnie mamy szansę zaobserwować, słuchajcie, szarżę pikinierów, jeśli tak ją można nazwać, Saris na kawalerię numidyjską.
Sarisa robię tak, Hammer and the Anvil, no, czyli dostaję dwie kości obrony.
Hammer and to defense dice, tak.
Tak jest. Eee...
Zobaczymy, ile przeżyje.
Raz, dwa, trzy, pięć skasowane, ale czternaście minus pięć to jest dziewięć, więc sali schodzą.
I dwóch ginie. Mam dwie obrony.
Dwóch ginie.
Let's see if anyone can survive. One, two, three, four. One guy survives.
Yeah.
Because there's one guy, but
he shouldn't survive.
Konnica krzyżowców rozjechała naszych pogan.
But this one, he can have to be with combat.
oh, yeah, Sorry, yeah.
Okay.
Tutaj kontynuacja brutalnej walki Galów przeciwko Rzymianom.
And he will use We Obey. They make them charge. Uh, they will
Or not. Słuchajcie, jak tam ci Polacy i Krzyżacy?
Na razie więcej Polacy stracili znowu. To jest głupota.
Ale się odkuli trochę teraz. Dobra, czyli ja nadal mam siedem kości, tak?
Yy, sześć.
No, kiepskie rzuty miałem. Zdjął mi w szarży Headguardów dziewięciu warriorów w lesie.
Szybka, szybka interwencja, jeśli dobrze pamiętam.
Nie, nie, wystarczy, wystarczy.
Trzy, trzy, wydaje mi się.